Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak znaleźć pliki w Linuxie za pomocą polecenia find. Zapraszam. Na samym początku powiedzmy sobie, w jaki sposób używać polecenia find. Wpisujemy sobie słowo kluczowe find i później albo używamy jakiegoś katalogu, w którym będziemy szukać, albo już jakiejś opcji, z której chcemy skorzystać i później nazwę pliku, który chcemy wyszukać. Na samym początku spróbujmy znaleźć sobie plik kalkulator, który domniemamy, że być może jest w katalogu domowym użytkownika, czyli \home. Sprawdźmy, czy rzeczywiście to polecenie zadziała. Jak widzimy, nie dość, że pokazała nam się cała dokładna ścieżka do tego pliku, to jeszcze jest on w tej właśnie ścieżce. Teraz spróbujemy znaleźć sobie pliki należące do użytkownika Michał i ograniczymy się do 10 wyników od końca. Zobaczmy, jak to polecenie wygląda. Find, później minus user i nazwa użytkownika i później sobie całe to wyjście pakujemy do taila, czyli będziemy ograniczać się, tak jak mówiłem, do 10 wyników od końca. Zobaczmy, jak to działa. I jak widzimy, mamy 10 wyników od końca i to są wszystkie pliki należące do użytkownika o nazwie Michał. Teraz poszukamy sobie plików o pełnych uprawnieniach i ograniczymy się, tak jak przed chwilą, do 10 wyników od końca. Zobaczcie, wpisujemy sobie słówko kluczowe find minus perm, czyli uprawnienia pełne 777 i ograniczamy się do 10 wyników od końca. Zobaczmy, jaki my dostaniemy wynik. Jak widzimy, 4 pliki są w lokalizacjach ukrytych i one mają najwyraźniej pełne uprawnienia. Nadszedł czas na ostatni przykład, czyli znajdowanie plików po uprawnieniach najwyższych, po użytkowniku Michał i po rozmiarze do 100 MB, tak jak tu widzicie, czyli wpisujemy sobie find minus perm 777, później minus user Michał i minus size minus 100 m. Zobaczmy, ile plików nam znajdzie. Tak jak widzimy, jakby te same co poprzednio, z tym, że jeżeli usuniemy te pierwsze dwa filtry, to pokaże nam się zdecydowanie więcej. Tutaj najwyraźniej są pełne uprawnienia i należą te pliki wyłącznie do użytkownika Michał. Na dzisiaj to by było już wszystko. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś nowego. Chciałbym Wam bardzo podziękować za poświęcony mi czas i zaprosić do oglądania poprzednich i następnych filmów, które się znajdą na moim kanale. I mam nadzieję do zobaczenia.